Z kart na miesiąc maj dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Tu mamy ogólne czytania, a tu mamy czuję, czyli co Twoje serce czuje, co Ci dyktuje. To są do wyboru pod wpływem impulsu, zawsze wybieramy jednego czuję. I do wyboru wahadło ametyst podłużny, wahadło ametyst miedziany i wahadło ametyst tetraed gwieździsty. Jeszcze raz pokażę. Ametyst podłużny, wahadło miedziane i ametyst tetraed gwieździsty. I zaczynamy nasze czytania. Tym razem nie wybierałam aniołka, patrona, ale żywioł. I moi kochani, ostatni znak, jaki dzisiaj mówię, i w końcu żywioł wody został wylosowany. Żywioł wody mówi o oczyszczaniu, o nawadnianiu organizmu, o kąpielach, nawadnianiu skóry, o zmywaniu, sprzątaniu wszelkich porządkach, jak i wymiataniu ze swojego życia rzeczy zbędnych. Czyli wylewamy pomyje hen i polewamy wszystko czystą wodą. Aura miesiąca, plany. Plany na podbój świata, można by powiedzieć. Baranki będą układać plany na przyszłość, na jakieś wyjazdy, na pomysły, na realizację na później. Co odchodzi? Odchodzą sprawy uczuciowe, sprawy rodzinne, odchodzi takie bajkopisarstwo, czyli mówienie o rzeczach, które nie do końca są spełnione. Co przychodzi? Porządki życiowe. Porządki, które trzeba będzie dokonać i macie ku temu możliwości. Czasami też y, otwarcie się na pomoc innym. Praca. W pracy nie do końca będzie tak, jak myślicie i tu uwaga, czasami będą dzwonić dzwonki alarmowe i wy ich nie będziecie dostrzegać. Posłuchajcie swojej intuicji. Dobrze wam radzi. Finanse. No nie będzie za wesoło, ale nie rozpaczajcie i nie przepijajcie całej kasy na imprezki i wyjazdy, bo wtedy wam naprawdę braknie.
Uczucia. Karta kochanków, więc uczucia jak najbardziej w porządku. Dla niektórych zawarcie związku małżeńskiego, bądź poprawa relacji małżeńskich, bądź narzeczeństwo, albo nawet poznanie swojej przeznaczonej drugiej połówki. Zdrowie. No nie za wesoło, jakiś zaszczyk w tyłek się być może szykuje, albo ktoś z Was weźmie szczepionkę i nie będzie po niej się zbyt dobrze czuł. Może boleć kręgosłup. Uwaga na ostre potrawy. Edukacja. Dla tych, co się uczą. Zdane egzaminy, jeżeli to jest jakaś matura w maju, bo nie wiem, to oczywiście też zdana i nawet zwrócenie uwagi na siebie, no powiedzmy na przykład, że kończycie coś tam takiego, gdzie wasz wykładowca gdzieś pracuje w jakiejś dodatkowej firmie innej. To możecie na siebie zwrócić uwagę i dostaniecie taki list rekomendujący was na jakieś stanowisko. Wasze słabe strony, coś co mogą wykorzystać inni, to nieumiejętność znalezienia kompromisu, zbytnie przechwalanie się. Wasze mocne strony, działanie wtedy, kiedy trzeba. Jeżeli wróg jest u bram, to wy działacie i to są wasze mocne strony. Tylko czemu zawsze na ostatnią chwilę? Rada od kart. Popracuj nad sobą, popracuj nad finansami, nie wydawaj i poszerz troszeczkę swoje horyzonty. Znaki nieprzychylne dla ciebie w tym miesiącu to koziorożec. Koziorożec będzie ci wytykał twoje błędy i to, że masz pomysły z kosmosu. Ale za to masz dużo znaków przychylnych. I tak, przychylna jest waga. Mimo że czasami cię osądzi nie tak jak trzeba według ciebie, ale właśnie tu ona sprowadzi cię na ziemię, byś nie zrobił sobie kuku. Wodnik, który zastopuje twoje pomysły górnolotne, bo to przecież jego domena, że on ma mieć takie pomysły, a on zastopuje i dzięki temu nie wdepniesz w tak zwane coś śmierdzącego.
Na pewno drugi baran. A to? Co to za znak? Tak to jest, jak się nie zna angielskiego. Rybki. Rybki są znakiem, który będzie dla Ciebie pomocnym. Ryby nauczą Cię empatii i wycofania w odpowiednim momencie. Ok, moi drodzy. A teraz przechodzimy do czujów, które żeście wybrali. Czuj numer jeden. Ci, którzy z Was wybrali wahadło proste ametystowe, bardzo proszę, pomyślcie nad pytaniem, na które jest prosta odpowiedź tak lub nie. Odpowiedź musi być do wykonania w miesiącu maju. Wahadełko dla baranków, które wybrały Ciebie, proszę udziel odpowiedzi. Zdecydowane nie. Wybaczaj sobie i innym. Przede wszystkim naucz się wybaczać sobie i, i wybacz też innym. To, co się zadziało, nie da się tego cofnąć, to już miało miejsce. Wybacz, zapomnij, nie rozdrapuj ran. Egocentryzm. Przestań myśleć tylko i wyłącznie o sobie. Spróbuj pomóc innym. Tak bym powiedziała. Rodzina się narodzić. Jakaś impreza rodzinna może się szykować. Nie odmawiaj pójścia, mimo że ci się nie będzie chciało. List. Czyli tutaj w tym wypadku miałeś tam rodzinę, imprezę, więc może przyjść do ciebie zaproszenie. Potwierdź swoją obecność, bo nieobecność spowoduje czyjś smutek, a twoją stratę. Wsparcie od sił wyższych masz i wskazanie na medytację. Yy, oczyszczaj siebie. Woda to też jest oczyszczenie. Czerp ze źródła. Woda to też właśnie siły ezoteryczne, siły takie duchowe. Więc yy, koniecznie Tu dlatego to aż dwie karty wyszły, że masz wsparcie i medytację. Oczyść się, ponieważ twoje myśli błądzą po złych torach. Pozwól sobie na rozmowy z przewodnikiem, z aniołem. Zadaj pytania, a otrzymasz odpowiedzi i wezwij uzdrowicieli. Tak jakby popiera tamtą kartę. Uzdrów swoje, swoją duszę. Dla tych, co wybrali wahadło miedziane, bardzo proszę, zastanów się nad pytaniem. Pytanie musi brzmieć tak, aby uzyskać odpowiedź tak lub nie i do spełnienia w miesiącu maju. Wahadełko, dla baranków, które wybrały Ciebie, proszę odpowiedz na pytanie. Nie, ale, czyli nie, ale część jakby tak. Nie wiem dlaczego taka odpowiedź, ale taka jest. Bądź cierpliwy, wszystko ma swój czas. Czyli jeżeli nie masz na coś jeszcze odpowiedzi, zaczekaj, bądź cierpliwy, ta odpowiedź nadejdzie. Jeszcze nie ten moment, nie ten czas. Pruderia. No baranku, nie udawaj, że ci nie zależy, bo ci zależy. I nie kryguj się, bo możesz przeciągnąć strunę i ktoś powie, jak nie, to nie i nie ponowi swojej oferty. Skup się na swoich emocjach, bo będą troszeczkę rozchwiane. Twoje ego też pobuzuje. Uwaga na romanse, bo mogą wyjść na jaw. Rozważanie. Zanim cokolwiek uczynisz, rozważ to. Rozważ, czy warto. Czy warto w to wejść, ten biznes, to uczucie, czy, czy nie warto. Być może będziesz tylko dla kogoś lekarzem, a być może to tylko załata pewne sprawy i będzie powierzchowne. Natura. Z, zwróć się do natury, wyjdź na spacer, po świeże powietrze, y, jedzenie bardziej naturalne, zmień dietę, wróć do korzeni.
I nakarm duszę. Nie tylko żyje się ciałem, ale również i duszą. Pisz z kimś, rozmawiaj z kimś, <clears throat> wyjedź gdzieś, pójdź na łono natury, obejrzyj film, bo inaczej popadniesz w jakąś rozpacz. Nakarm duszę, nie tylko ciało. I dla osób, które wybrały wahadło gwieździsty tetraedr. Bardzo proszę, zastanów się nad pytaniem. Pytanie musi być tak sformułowane, by można było na nie odpowiedzieć tak lub nie. I do spełnienia w miesiącu maju. Wahadełko, proszę, odpowiedz barankom, które Ciebie wybrały, na zadane przez nich pytania. Odpowiedź brzmi może. Być może musisz coś zmienić, by było tak. Być może musisz postąpić inaczej, by to się spełniło. <clears throat> Obdaruj miłością siebie i innych. Dokonaj dzisiaj wyboru. Pokochaj siebie, pokochaj swoich bliskich, otoczenie i dokonaj w końcu wyboru tego drogi, jaką chcesz podążać. Zadowolenie. Idzie do ciebie jakaś sytuacja, jakaś impreza, jakieś odwiedziny, jakieś zaproszenie, które dadzą ci zadowolenie. <laughs> Karta spotkania, czyli potwierdza to wcześniejsze, że szykuje się jakieś spotkanie i dobra zabawa. Skorzystaj z tego, co daje ci los. I tu chciały wyjść dwie karty, wróg i wdowiec. <clears throat> Zamykanie się w sobie, w swoich czterech ścianach z najbliższymi powoduje rozpaczanie, smutek, kradzenie czasu dla siebie. To coś, co działa źle na psychikę. Karty ostrzegają, by nie zamykać się, jednak korzystać z tych wcześniejszych zaproszeń, które miałeś. Dzieci. W tym miesiącu najważniejsze będą dla ciebie dzieci, to jest jedna rzecz, a druga, przypomnij sobie, jak to jest być dzieckiem. Jak to jest cieszyć się z czegoś, tak? Bo w tej chwili zachowujesz się jak taki dorosły osobnik, przez co zapominasz o radości życia, a to powoduje u ciebie smutne nastawienie do życia, a nawet u niektórych depresję.
Udawaj do skutku. Chcesz coś załatwić. Nie wychodzi. Udawaj osobę pokorną, spokojną, osobę, która nie jest narwańcem, jak to mają w zwyczaju baranki, tylko udawaj kogoś spokojnego, opanowanego, a się uda. Nie wiem, co się ma udać, ale się uda. Dziękuję ślicznie barankom i do usłyszenia w horoskopach na miesiąc czerwiec.